Mi się skończyło. Okej. Co jutro zrobię to? Pomyślę, co miałam jutro robić? A, no, pokażę wam, jak będę szła do tego, jak się nazywa, no, do tego sklepu, gdzie pokazałam wam, co tam ten, to wam to pokażę i już to nic. No, zobaczymy jutro, bo jak jutro skończę szkołę, to zjem jeszcze obiad, no. I ten, idę teraz tak do sklepu po picie, albo nie, pierwsze muszę telefon zanieść, to muszę pierwsze iść, zanieść telefon. Mogę jeszcze wam pogadać, możemy. O. No, coś tam. No. Okej, idziemy. Jedziemy w ogóle. Ja nie idę. O, skuter. Ja tego nie uwielbiam. Okej. Patrzę, nie ma mojej koleżanki. Okej. Nie ma, ja myślę, oni są w takiej... No jak mama albo tata pracują, to tam opiekują. No, ja muszę tam. Okej. Ja jestem pod domu. Wow, matko boska. Oh. Okej. Jestem w domu. Już jestem przy... Wow. Okej. Tylko muszę postawić. Czekajcie. Napiszę na chwilę. Okej. Dzwonię. Coś mi się nie chce. No. Dzwonię. Okej. Ja już tu skończę. Dajcie łapkę w górę. Pa!